Piękna polska jesień. Ta, kurwa, chyba na zdjęciach w podręczniku od przyrody. Przyroda. Nawet nie wiem, czy nadal jest taki przedmiot w szkołach. Jestem stary, ja pierdolę. Depresja jesienna mnie łapie, muszę się zamknąć w domu, pić gorącą czekoladę i czekać na wiosnę. Rozumiem. Idziesz do pracy ciemno, wracasz ciemno, zarabiasz jebane 1355 z groszami, które są potrzebne jak psu skarpety. Nie wiesz, jak się ubrać. Na ciepło? To się spocisz i śmierdzisz w pracy. Na zimno? To z tej pracy nie chcesz wyjść, bo zimno, a za nadgodziny ci zapłacą. Oczywiście. I wracasz z tej roboty, szaro, ciemno. Może są gdzieś te kolory, ale chuj z tym, trzęsiesz się z zimna. Nie będziesz podziwiał starych liści w nocy. Na dodatek ci kierowcy. Mam wrażenie, że większość robi sobie jebany reset mózgu latem. Przecież to, że jesień nie znaczy od razu, że śnieg nie ma prawa spaść. Wręcz odwrotnie. Poprzez doświadczenia z poprzednich lat można kurwa wywnioskować cokolwiek. Na przykład to, że śnieg dopiero na święta Bożego Narodzenia to późno jest. A jak nie spadnie na jesień? Ło kurwa, najcieplejsza zima stulecie nas czeka. Stulecie zaczęło się niedawno z tego co kojarzę, ale pewnie czegoś nie odnotowałem. Nie wiem. I jadą 30 na godzinę, jak po lodowisku. Sypnie przez godzinę. Tragedia! Katastrofa! Karetki, straże, wtedy jest kurwa kolorowo. Ale to raczej nie o taką jesień chodziło. Powinno się robić kursy doszkalające zimą. A jak to nie pomoże, to nie dla psa kiełbasa, dawaj prawo jazdy. Ale nie. Kasa musi się zgadzać. Jakoś przeżyłeś drogę powrotną. Wchodzisz do swojej oazy spokoju zwanej domem. No zimno w chuj, ale chociaż nie wieje. Kładź się do łóżka. Jutro będzie lepiej. Kolejny dzień. Jesień trwa. Wstajesz z rana o 12:00. Chcesz jechać na zakupy. Wychodzisz zatem. A tam? Najgorsza rzecz pod słońcem. Grabienie liści. Oż kurwa, jak mnie to dobija. Prowadzi do palpitacji serca. Mieszkasz w bloku? To się kurwa ciesz. Jebane liście. Spróbuj je zgrabić. Jutro będziesz miał drugie tyle. I w każdym domu jest taki syzyf grabiący swoje liście. Śnieg wybawieniem.
Idziesz do sklepu po jednej mordędze. Patrząc na sklep, nie wiesz, czy coś możesz wygrać, czy idzie wojna. 5 kas, 3 otwarte, kolejki do drzwi. A kurwa, 11 listopada. Cały dzień zamknięte sklepy, czarna rozpacz, pozdychamy z głodu. Jesteś tu po dwie bułki na śniadanie, ale postoisz molestowany w kolejce przez dwie babcie pół godziny. Święta. I choćby ci ludzie cieszyli się w rocznicę odzyskania niepodległości, to my płaczemy z tego powodu. Ktoś wywalczył dla nas to, co teraz mamy. I dzięki nim możemy w kolejce po bułki stać 30 minut. Ludzie, może dobrze, że tak jest. Można przygotować się nerwowo do grudnia, gdzie to kumulacja absurdu sięga zenitu. Ja wiem, to wszystko stek faktów oczywistych. Po co ten idiota nagrywa? Ale puść sobie ten filmik każdego sierpnia, bo czuję, że i tak zima z jesienią cię zaskoczy. Jak co roku. Cześć.